Hej, widzowie, przepraszam, że ja długo nie nagrywałem. Ja was przepraszam, ale nie chciałam grać po prostu. I, i po prostu jednego dnia jakiegoś, nie wiem dlaczego, mi się tak nie chciało grać. Jeszcze nie wiem dlaczego nie lubię Minecraft. Jeszcze nie chciałem grać w Minecrafta. Chciałam powiedzieć nie lubi. A! Widzowie, ja wiem, że nie zostawiacie mi łapek w górę. Ja wiem, po prostu o tym wiem. Wy chyba już mnie nie chcecie, żebym nagrywał. Tak jest przecież. Może tak nawet być, że nie będziecie chcieli już mnie. Zostawcie 1000 łapek na pocieszenie mnie, bo jest mi bardzo smutno, że mi nie zostawiacie nic. Możecie dać mi chociaż 1000 łapek w górę na pocieszenie? Please. Błagam was. Błagam. A najpierw, widzowie, chciałam nagrać live'a, nie? Wiecie, co wyszło? Masakra z tym live'em. Tragedia. Wyszła minuta. Ale dzisiaj nie dam rady niestety zrobić więcej. Bo Czy to są jakiś żart? Nie no, chyba tak. Fajny do mnie. Kurde. Okej.
Dobra. Okej, idę po nowy kilof, bo mi się skończył. Tarcza, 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 tarcza. O. Ej, widzicie mój skin? To jest mój skin nowy. Już nie mam tego Alexa. Wojownikiem jestem. Zostawcie łapę. Bo jestem wojownikiem, widzicie? Mam metalową rękę, mam fajne spodenki. Tutaj jest urwany, ale co z tego? Mam kapelusz i no. Widzicie? Musicie mi go zostawić. Jak nie zostawicie mi, to zaraz do was przyjdę i kliknę łapkę w górę. No, znaczy nie, bo nawet nie wiem, gdzie mieszkacie. To ja wymyśliłem. Matko, co ja rzecz wymyśliłem. Naprawdę jestem ślepy. Ok. Raz, dwie, trzy, cztery, pięć, pięć. Czekajcie, zaraz to dokończę. K O M G. Widzowie, zapomniałem wam opowiedzieć takie coś fajnego. Ja znalazłem z jednej rudy 14 diamentów, Patrycja 8. A wtedy jakiś kolejny dzień, nie pamiętam kiedy, wykopałem szczęście. Wiecie jakie? Jeden diament.
Ale dałem trzy diamenty Patryce i mieliśmy porówno, cieszyliśmy się. No także no, nie przerwałam budowli, bo tutaj się nie nagra. OMG. OMG, utknąłem.
Dobrze się czujesz? Mamo, dobrze to? Mamo, ja nagrywam. Mamo, pić! Yes, I do.
Widzę, że ty zabrałeś mój telefon.
Co?
Widzę, że zabrałaś mój telefon.
Nie, powiedziałeś mi, żebym ci naładowała, to się ładuje.
Ha, ale też użyłaś mojego, też masz swój.
Ale swój też ładuje, a ja mam jedno wejście. A ty masz dwa, bo ja do siebie nie mogę. Albo ładuję, albo mogę coś słuchać. A ty możesz ładować i słuchać. Ty masz lepsze. I dlatego sobie słucham na twoim. Mogę? Dzięki.
Dlaczego masz jedno?
No, tak jest. Samsung jest lepszy pod tym względem niż iPhone. No, no. Tak, tak.
To mój telefon.
No twój. Ode mnie.
Mamo, ja nagrywam. Mamo, ja nagrywam, no.
Proszę?
Ja nagrywam.
No to działaj.
Ale ty mówisz.
Mama, mama,
Tak.
oni chyba nie chcą live'ów ode mnie.
Proszę?
Oni nie chcą chyba live'ów ode mnie.
Nie, to jesteś na razie mało widoczny, Nosiu.
I dlaczego mnie nie subskrybują?
Co?
I dlaczego mnie nie subskrybują?
Bo cię nie widzą. No. Bo YouTube ciebie nie pokazuje po prostu.
Co?
Bo YouTube po prostu ciebie nie pokazuje. Nie wiem, dlaczego są takie ograniczenia. Mojego kanału w sumie też tak jakoś nie wiem. Ale nie, ja nie nagrywam ostatnio, nie.
Jestem widoczny. Mama,
Słucham.
dlaczego ja siebie widzę, a ty też mnie widzisz? A ja jestem mało widoczny. To ja jestem widoczny, czy nie?
Są bardzo.
Mama, wyłączam pauzę za 3, 2, 1. Teraz. Uff, uwaga, widzowie, ja tak zrobiłem bardzo fajnie, patrzcie, jest sobie normalny dom, nie? A teraz tutaj wchodzimy i mamy skrzynki na razie. Nic nie jest pochowane, ale tutaj jest fajnie. Może tak sobie tutaj jeszcze ogrodzę. Tak to nie jest głupi pomysł, jest nawet fajny. Ale muszę kończyć, bo laptop mi się rozładuje zaraz. Mm. Możecie, widzowie, wiem, że nie jestem widoczny, ale zostawcie mi łapki w górę. Chociaż, że nie ma, to nic nie szkodzi, ale proszę, błagam, najmocniej błagam, żebyście mi zostawili. Ale ja muszę już kończyć, bo mi się bateria rozładuje. Ja was żegnam, trzymajcie się. Piepni. Pamiętaj, jestem podróżnikiem. Pa, pa.